Cześć, ponieważ w naszym wspaniałym kraju ostatnio pozmieniała się aura i wiele osób się pyta nas, jak sobie radzimy z jeżdżeniem na rowerze w momencie, kiedy jest śnieg, lód i zimno, to chciałem się podzielić z wami moimi patentami na to, jak sobie z tym radzę. Rok temu pokazaliśmy wam patent z opaskami na koło. Jest on trochę skomplikowany i tak naprawdę drogo wychodzi. Chodzi mi o te teretki, o zip ties tak zwane. I tak naprawdę daje tylko odrobinkę. Chciałem się z wami podzielić, jak ja to robię. Najważniejsza sprawa to jest taka, że musimy mieć mało powietrza w oponach. Zarówno w przednim kole, jak i w tylnym powinniśmy zredukować ciśnienie do mniej więcej 30 PSI, czyli 30 funtów na incz kwadratowy, czyli na cal kwadratowy. Ja się posługuję z racji, nieważne z jakiej racji, po prostu posługuję się tą nomenklaturą nazewniczą, ponieważ jest mi to wygodniej. PSI to jest bardzo dokładna skala, więc 30-35 PSI w kole. Większość pompek ma tą podziałkę. Powoduje, że koło się robi troszeczkę szersze, opona się robi troszeczkę szersza i bardziej dokładnie przylega do śniegu czy też lodu. Wiadomo, że z żywym lodem nie wygramy, ale na przykład z takim śnieżkiem jak tutaj mamy, już to bardzo, bardzo dużo daje. Pamiętajcie tylko tyle, żeby nie spuszczać powietrza do momentu, kiedy rower się stanie nadsterowny. Nie schodźcie poniżej 30 PSI. Następną sprawą jest opona. Wielu ludziom wydaje się, że opona z agresywnym bieżnikiem, kostka, to jest ta opona, która na śnieg działa najlepiej. Nie, to nie jest tak. Delikatne gumy z delikatnym bieżnikiem, taka jak tutaj, które założyliśmy do naszych nowych czarnych tusków. Racing Ralph, nazywany przez niektórych moich kolegów Dancing Ralphem, ponieważ opony są znane z tego, że mają słabą przyczepność na mokrej nawierzchni. Na śniegu spisują się absolutnie doskonale. I nie mam możliwości technicznej, żeby pokazać wam w tym momencie, jak te opony działają, ale jest to absolutna rewelacja, ponieważ mogę po ośnieżonych drogach, nie posypanych niczym, praktycznie podjeżdżać na stojąco. Ta opona z małym ciśnieniem jest po prostu idealna. Jakby zimówka, rowerowa zimówka. Innych patentów nie polecam. Wkręcanie śrub, co po niektórzy proponują, jest ryzykowne, bo można sobie, kurde, zniszczyć rower tak naprawdę, a jak się ma karbonową ramę, to już na 100%. Więc słuchajcie, najważniejsza sprawa. Dla tych wszystkich ludzi, którzy w taką pogodę chcą jeździć na rowerze, polecam po prostu zredukowanie ciśnienia w oponach. To jest absolutna podstawa. I delikatna jazda, czyli nie szarpiemy się z rowerem. Jeżeli nagle widzisz przed sobą lód, to nie próbuj na nim zakręcać, bo to będzie gleba, 100% gleba. Delikatne jeżdżenie, Powolne przyspieszanie, nie gwałtowne ruchy, umożliwia poruszanie się na rowerze absolutnie sprawnie, nawet na bardzo śliskich powierzchniach. Te oponki naprawdę Racing Ralph, czyli Dancing Ralph na śniegu spisuje się przepięknie. Naprawdę jestem pod absolutnym wrażeniem, jak ta oponka fajnie działa. Oczywiście nie zapominajcie o światełkach, bo się robi wcześnie ciemno, trzeba być widocznym. I nie proponuję i nie polecam syberyjskich bidonów, bo policja dalej gnębi rowerzystów i nie mogą zrozumieć pewnych rzeczy z tym związanych. To jest wszystko, co chciałem powiedzieć. Jeżeli macie swoje patenty, absolutnie jak zwykle czekamy na wasze propozycje i wasze pomysły, jak sobie radzić z taką aurą, jak w tym momencie mamy. I do zobaczenia przy następnym filmiku.